Dzień dobry, dzień dobry, ale przepiękna dzisiaj, tak się patrzę, bo mam tak zamazane okulary. Przepiękna pogoda dzisiaj, taka energetyzująca, taka idealna na vloga, taka, że mam wrażenie, że będę miała dużo energii i będzie fajnie i ciekawie i coś fajnego porobimy. <laughs> Ale to na razie jest takie piękne słońce, a zaraz zacznie padać deszcz już, ale zobaczymy, mam nadzieję, że nie, że jednak energia będzie taka fajna. Ja też, słuchajcie, wczoraj byłam pierwszy raz w życiu, nie, ale po, po długiej przerwie na mieście spotkać się z koleżankami, posiedzieć, coś zjeść, pogadać, więc ta energia też mi podskoczyła, bo fajny wczoraj wieczór. Czy mam jakieś większe plany na dziś? Zobaczymy, zobaczymy. Na razie idę e, robić kawkę. Ja mam dzisiaj tyle energii bez kawy. E, ogarniać sprawy komputerowe i zobaczymy, co się będzie działo. Nie chcę dzisiaj siedzieć cały dzień w domu. O, nie mam też jakoś dużo pracy, tak jak ostatnio, także no, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, bo już chciałam powiedzieć, a jeszcze to, a jeszcze to, a jeszcze to, ale nie, to na bieżąco, na bieżąco. Mój plan na dzisiejsze śniadanie to była owsianka pieczona, ale się zorientowałam w pół drogi, że nie mam jajek, no, nie mi machania jajek. Nie chce mi się jechać po jajka, będzie zwykła owsianka, ale to jeszcze dużo czasu. Jaka babcia? Co za babcię wołasz? Babko, babko. Udaj się. Ja już jestem przebrana w stroju do ćwiczeń, ale pomyślałam, że jeszcze tutaj szybkie porządki w pokoju Hani zrobię. Bo ja już dawno nie robiłam. Nie, no nie, nie powinnam tego mówić, bo ja faktycznie chodzę i sprzątam. Ale jakaś taka jestem znowu przytłoczona ilością rzeczy w naszym domu, więc część z nich... Boję się! Bardzo się boję! Więc część z nich przydałoby się e, oddać. Hania założyła właśnie taką myjkę. Przestrasz mamę, jak straszysz mamę? Boję się! Boję się! Boję się! A jak ty mówisz boję się? Boisz, boisz się?
Coś.
Włosy czeszesz, ale to jest dla małych dzitków. Dla małych dzidziusiów to już trzeba schować. To już masz takie długie włosy, że taka...
Moja.
Moja, no dobra, twoja. Taka szczoteczka to już nie ten. Już niech się pobawi do schowania. No właśnie, po co takie rzeczy tutaj trzymać na wierzchu? Nie umiesz, no bo to nie jest do twoich włosów. E, także tutaj szybko ogarnę i do ćwiczeń. O, no jeszcze mi się nie chce. W szafeczkach ogarnięte, wszystkie letnie rzeczy już przygotowane. Sprawdziłyśmy, jakie mamy, nie krzycz myśku, krótkie spodenki, jakie mamy sukieneczki. Wszystko tutaj zorganizowane i słuchajcie, po dwóch latach nadal korzystamy z tego systemu tych pojemników z Ikea, one się najlepiej sprawdzają. Też wiem, że moja sąsiadka teraz będzie je kupowała, bo będzie miała dzidziusia i to jest naprawdę wszystko bardzo, bardzo wygodne. No i nadal po dwóch latach dla garderoby Hanki w zupełności wystarcza taka komoda. Dwie komody w zasadzie, ale można je kupić w całości. Ten malm i w sumie ona nie ma więcej ciuchów. Wiadomo, jakieś tam sezonowe gdzieś schowane, ale generalnie mieści się w tym. Natomiast oczywiście na zabawki jest genialny ten trofast, to się chyba nazywa. To też jest z Ikea i można sobie wybrać swoje kolory właśnie pojemników. Coś kojoi, no. Coś tu próbowałam posegregować, sprawdzić, czy wszystko ma baterię. Gdzieś tutaj jakieś pluszaczki. Fajnie, bo to można kategoriami, a poza tym szybko potem się zbiera i, i raz, raz wszystko jest zrobione. No nawet mi się udało wszystko w miarę posegregować. Co się stało z konikiem?
Konika.
Nie działa?
Dwa.
No zaraz sprawdzimy, czy nie działa. Już od jakiegoś czasu Hania mnie prosi, żebym sprawdziła tego konia.
Uwe.
No, to jest najgłośniejsza zabawka na świecie. Natomiast no ona tak go kocha, że matka dzielnie to zniesie. A tego psa bez nogi już się będziemy pozbywać. Wykręcimy z tego super głośnego psa baterię. Zobaczymy, czy konik działa.
Dwa.
Misiaku, ten piesek, o, stra- strasznie jest głośny, nie?
Cztery. Panie.
Głośny. I co, nie ma nogi. On pójdzie z tobą na dwór, a baterię przełożymy do konia. Aha, bo za mało to jest baterii. Złaź z konia, bo patrzymy, czy działa. Zejdź. Zobacz, bo to jest jakieś chińskie. Hen, chińskie baterie. Chińskie.
G.
Chińskie. Chi, chińskie baterie.
Chicken.
osiem osiem. Popatrz, gdzie jest plus, a gdzie minus. Matka ślepa już nie widzi. Plus i minus. Plus i minus. Sprawdzasz, czy działa? No to sprawdzaj, naciskaj. O! Ej! Działa! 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 Czekaj, czekaj, czekaj. Mama jeszcze musi zamknąć, dobra? Zamknę i będziesz jeździć. Działa! Całuska muszę jeszcze dostać za to. O, kocham cię.
Tańczycie.
Ja ciebie też kocham. Okej, zabieram się właśnie za makijaż, zaraz sobie coś przetestujemy. Odpaliłam sobie też świeczkę, nową świeczkę od Ava and May. E, przepiękny zapach, taki mega świeży, taki przyjemny, taki wodnisty, taki idealny na lato właśnie. To jest e, Tulum Meksyk. Meksyk Tulum, o tak, w ten sposób. Muszę sobie też wymienić e, patyczki, ponieważ te już tak długo tutaj stoją. E, takie patyczki sto mililitrów posłużą Wam na około czterech tygodni i pachną bardzo intensywnie, jak na ten pokój, który ja tutaj mam. Wiecie doskonale, jak on wygląda. To e, za każdym razem, jak się wchodzi, to czuć, że pachną. No już przestały pachnieć, ale one tu już stoją i stoją i stoją i stoją.
Jeżeli e, chcecie sobie dozować intensywność zapachu, to też jest fajna opcja, wkładacie po prostu albo mniej, albo więcej patyczków. Ja też mam taki trik, jeżeli chodzi o patyczki, że co jakiś czas przerzucam je w ten sposób i one e, po prostu intensywniej pachną. No, to już niestety przestało pachnieć, także mam nowy zapach i to jest jeden z moich ulubionych zapachów od Ava and May. Mam taką dużą świecę na dole, a te duże świece się tak długo palą. Wszyscy znajomi jak przychodzą, pytają, co tu tak pięknie pachnie? I to jest zapach Skandynawia. Jeżeli lubicie takie bardziej tajemnicze, troszeczkę może męskie zapachy, ja Wam serdecznie to Skandynawię polecam. Także patyczki to jest super opcja, bo po prostu kładziemy je gdzieś w jakimś fajnym miejscu, w którym chcemy, żeby nam pachniało i nie musimy się martwić, nie musimy odpalać tych świeczek, nie musimy pilnować, po prostu one stoją i pachną. I tak jak mówię, pachną dość długo i bardzo intensywnie. Ja do takiego pomieszczenia wkładam akurat wszystkie patyczki i tak jak mówię, co kilka dni je odwracam. I moje ulubione zapachy to zdecydowanie właśnie ten Skandynawia, ale też ten Meksyk i Grecja i jeszcze jedną ostatnio wypaliłam i mam już kolejną. To była chyba Hiszpania i ona taka słodziutka, obłędna. Zaraz Wam pokażę. Tak, Barcelona, Hiszpania. Także to są zapachy, które najbardziej przypadają mi do gustu. A mówię Wam też o tym, mam bardzo fajny kod zniżkowy, Panna Joanna Free, który nie dość, że daje minus czterdzieści procent zniżki na zakupy na stronie Ava and May, to jeszcze dodatkowo dostajecie dyfuzor w prezencie. To naprawdę można przyszaleć przy minus czterdzieści i można pozwolić sobie nawet na kilka zapachów. Także zostawiam Wam linka na dole i jak macie ochotę na zakupy, to ja bardzo Wam polecam. Ja już polecałam i w ulubieńcach ostatnich um, te świece, bo naprawdę dla mnie to jest strzał w dziesiątkę, bo pachną intensywnie i bardzo też ciekawie. I na długo wystarczają. A ja przechodzę do makijażu e, i mam tutaj krem B B od Erborian do testów. I jestem bardzo ciekawa, bo teraz zaczyna się chyba e, już taki sezon, gdzie się szuka czegoś lżejszego niż podkład. I ja bym chciała, żeby ten krem B B z Erborian był super. Chociaż ja, to jest chyba jakaś taka miniaturka, ja go dostałam do innych produktów, piętnaście mililitrów. No ale dobra, jak będzie super, to można przyszaleć, pozwolić sobie kupić i tak dalej. E, także sprawdźmy, jak to będzie się sprawdzało. Mam jeszcze też C C do testów. No zacznijmy od tego B B, ale chyba nałożę go gąbką. Moja cera ostatnimi czasy nie jest ani żadna wymagająca, ani żadna kapryśna, więc chciałabym znaleźć jakiś fajny krem B B, leciutki, fajniutki, <laughs> a ten ma jakiś taki kolor. Często te kremy B B są takie różowo-ziemiste, takie niezdrowe jakieś. Mogły być bardziej żółte, może ten drugi kolor byłby bardziej żółty, ale generalnie całkiem to miłe.
No całkiem ładnie to wygląda. Mam wrażenie, że jest taki w miarę lekki, taki promienisty. Ten kolor w sumie też mi już przestał przeszkadzać. Zrobię resztę makijażu i zobaczymy, co się wydarzy. Na razie całkiem ładnie. Tak się prezentuje ten krem B B. Nie wiem, czy jestem do końca zadowolona, ale nie jest źle. Zobaczymy. Zobaczymy, co będzie dalej. Natomiast ja... Haga! Postanowiłam sobie znowu pokój... Cisza! Cisza! Pokój po pokoju sprzątać, więc postanowiłam umyć też okno. Idź już do tego przedszkola, może zanim tam dojdziesz, to cię przyjmą. Szybko! Myję okna. Okno jedno, pomalutku, pomalutku. Do lata porobię. Okej, podzieliłam to sobie systemowo. Co? Nie umiem się wysłowić. Trzy. No nie umiem. Codziennie trzy pomieszczenia, ale tak gruntownie, że u Hani obrazki, odkurzanie, kurze, zabawki, ciuchy, wszystko przejrzane. Okno, firanki, drzwi, wszystko. Jedno taki mały korytarzyk, ale tam też trzeba wytrzeć lampy, gdzieś jakieś zakamarki między schodami. Także zrobione i na dzisiaj mi już został tylko mój pokój, w którym jest Armagedon, ale generalnie to tak mi chodzi po głowie jakieś przemeblowanie. Więc nie wiem, czy tu zaraz nie będzie, nie będą latały meble. Ja mówiłam, że mi nie są potrzebne żadne święta, żeby zrobić generalne porządki. Teraz jest jeszcze taka łamana pogoda, trochę deszczu, trochę słońca, więc to jest idealny okres, żeby to zrobić, a później już tylko siedzieć i się opalać. A poza tym, no ja, ja raz na jakiś czas takiego oczyszczenia potrzebuję, bo się wkurzam. Co tam się dzieje? Tu jakiś stary kurz, tam jakiś stary kurz, tu za dużo rzeczy, tam za dużo rzeczy. Także jeszcze dzisiaj to pomieszczenie i mam nadzieję, że na tym poprzestanę i tak przez cały tydzień sobie sukcesywnie wszystko pomalutku zrobię. Nie zmęczy mnie to. Tutaj też muszę umyć okno, wymienić firankę, ale zaraz może będziemy wspólnie jeździli z meblami, tylko chciałam, żeby Hania poszła spać, a ona ani myśli iść spać, a już jest jej godzina. No jest. Nie, będziemy jeździć zaraz razem z nią na tych meblach. Kilka rzeczy też oddałam, przygotowałam kilka jakichś tam kosmetyków, jakąś maskoteczkę, chociaż jedną, że to by jedna na dwór, jedna do sąsiadów. Niech to krąży w przyrodzie, nie w moim domu. Tak wiecie, jak, jak co trzy miesiące oddam kilkanaście rzeczy, to już robi się lżej. I zawsze mówię, już nic nie kupuję, a później nie wiem, skąd się znowu biorą te rzeczy. Proszę bardzo, pokażę wam, jak to wygląda przed. Jakiś Armagedon, ja nie wiem, kiedy to się tak zrobiło. W każdym razie przed i mam nadzieję, że pokażę wam jakąś wizję po. No dobrze, Hania zasnęła, a ja jestem na całkiem niezłym etapie.
Tu coś się zmienia i chyba mi się będzie podobało, że tutaj będzie biurko pod oknem. Zobaczymy, a kanapa tam. Zobaczymy, zawsze można wrócić. Okej, słuchajcie, prawie mam skończone, muszę jeszcze podkurzać. Tu mam tak zagospodarowane, tam sobie coś przearanżowałam. Muszę wymyślić, coś zrobić z tą dziurą. Czy dam tutaj światło, czy to poprzesuwam. Muszę też umyć okno, posprzątać jakieś kilka drobnostek, otworzyć paczki na Instagram i czysto. Zabieram się za okno. Okej, dobrnęłam prawie do końca. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda, ale chyba najpierw zmienię firankę, bo mam w ogóle wypraną, muszę przełożyć tylko żabki. Powinnam kupić nowe żabki, ale po te żabki jadę już trzy tygodnie, więc po prostu je przełożę, a do tamtej kupię, bo już chcę tą nową zawiesić. I teraz otworzę jeszcze paczki na Instagram. Jestem zadowolona z tych zmian. Takie odświeżenie na lato. Dobra, paczki na Instagramie otworzę sobie z Wami i, i tyle. Pokażę Wam tutaj tak szybciutko, że są nowości od Tangle Teezer i to są rzeczy do skalpu. Szpe-, specjalna w ogóle szczotka taka złuszczająca, masująca do skalpu. Ciekawa sprawa. I tutaj nie będę za dużo zdradzała, ale e, produkty z A A Wings of Color. Magdalena Pieczonka została ambasadorką nową i w związku z tym taka przesyłka. Może gdzieś to dla Was przetestuję. No dobrze, nowa firanka gotowa, więc muszę ją zawiesić na czyste okno. Idealnie. Nie wiem, o co chodzi, ale ja w ogóle nie chciałam takiej długiej firanki. <laughs> Bardzo mi się podoba, ale i tak, bo taka mgiełką jest, ale jej długość jest przerażająca. Powinna być dwadzieścia centymetrów krótsza. Nie wiem. Ja takie zamówienie złożyłam, żeby nie było. Na pewno. Ale nie wiem, o co mi chodziło. Dobrze, w każdym razie mini metamorfoza i sprzątanko w tym pokoju też gotowe, zrobione. Tam mam sprzęt, żeby go nie składać. Kanapa jest tutaj, tutaj też lampa, bo jej praktycznie cały czas używam. No po prostu potrzebowałam takiej lekkiej zmiany, odświeżenia. Już się zaczynam przyzwyczajać do tej <laughs> firanki. Chyba chciałam, żeby był widoczny parapet, ale chyba jest w porządku. Chyba jest okej. Ważne, że jest czysto i pachnąco. O. Najchętniej to bym sprzątała dalej, ale prawda jest taka, że z każdym pomieszczeniem już pewnie jestem mniej dokładna. Już szybko, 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 więc trzy dziennie jest optymalną liczbą. Ej, nie wiem, chyba pójdziemy sobie na rower, o ile zaraz nie lunie. Zobaczymy, bo już jesteśmy po obiedzie, dobrze, że wczorajsze łazanki były, to przynajmniej dzisiaj nie musiałam robić. No i zaraz, zaraz wam dam znać, co tu będzie się dalej działo. O. No oczywiście te firanki wszystkie teraz trzeba wstawić do prania, nie? To tak myślałam, że już koniec roboty, a to nie.
Nie ma, nie ma tak łatwo. Trochę za bardzo wieje na rower, ale na piaskownicę to nigdy za bardzo nie wieje, nie? Babki, babki można robić, tak? To rób babko, babko, udaj się. Słuchajcie, niby jest przyjemnie, ale założyłam kurteczkę i, i wieje. Nie chce mi się na rower. Nie chcę. Mam pierwszą rzodkiewkę, nie za dużą, ale jednak własną. Pięknie. Prasuję, prasuję dalej, wszystko tam leży. Prasuję, prasuję, kolejną prasuję. Tak, prasuję firanki, bo mam jak psu z gardła i raz na ruskie rok je piorę, to je wyprasuję. A zaraz jadę odebrać jedzonko. No to jadę, o ile się nie mylę, ale cieplutko w samochodzie, taki nagrzany od słonka. Tak to wcale nie jest tak ciepło. Prawie czerwiec. W zamówieniu, o ile się nie mylę, są tatary, pierogi i chyba szarlotka. Nie jadłam jeszcze stamtąd szarlotki. Mają dobre brownie. Ale szarlotka pewnie też będzie pyszna. Czy szarlotka może być zła? Jadę. Głodna już jestem? Jadę. Tu jest najważniejsze z taką, taką, taką kruszoneczką, w sensie takie potarte kruche ciasto. Dobra, nieważne, wiecie co, idę jeść natychmiast. Natychmiast. Suszarka mi tu szumi, bo tu jeszcze wiecie, firanki, pościel, wszystko dzisiaj fruwa. Jeszcze tak pewnie do końca tygodnia będzie fruwać. Ale miałam dać znać jak ten... Co to jest? Krem B B. O, to całkiem niezły, całkiem ładną ma trwałość, całkiem dobrze się trzyma. Kolorystycznie też ok. Myślę, że jakiegoś szału wielkiego nie było pod tym adresem. Natomiast był całkiem, całkiem przyjemny. Jeszcze będę testować, będę dawać znać. Myślałam, że zrobię dzisiaj więcej kreatywnych, fajnych rzeczy. Może gdzieś pojedziemy, coś zrobimy. A tu wyszło jak zwykle. No, ale mam nadzieję, że też było przyjemnie, bo te vlogi lubicie i mam nadzieję, że też kogoś zmotywuję do ogarnięcia swojej przestrzeni. Jak jest przestrzeń ogarnięta, to fajniej się myśli. Takie mam wrażenie i fajniej się funkcjonuje i fajnie się odpoczywa, przede wszystkim w ogarniętej przestrzeni. Jeszcze tam kilka rzeczy poogarniałam. W jadalni na przykład wyniosłam drapak. No właśnie, bo ja jeszcze o tym nie mówiłam na YouTubie. Tak się dzisiaj zastanawiałam, czy ja powinnam, czy nie powinnam. Wspomniałam o tym tylko na Instastory. I też nie chcę się rozwlekać, bo to jest trudne i nie chcę płakać tutaj. Ale wiem, że wiele z Was nie śledzi mnie na Instastory, śledzicie mnie tutaj. Gdzieś tam na tym Instastory treści są i uciekają. Yy, a ja chciałam tylko powiedzieć, już może już się nie rozpłaczę, bo już trochę czasu minęło, już tak jakby poniekąd oswoiłam się z tą myślą, że Szoguna już we vlogach nie będzie, ponieważ niestety Szoguna już z nami nie ma. I jedyne, Co chciałabym powiedzieć, co powinniście wiedzieć, to że był ciężko chory. I nie byliśmy w stanie zrobić nic. Chociaż bardzo chcieliśmy. Ale nie dało się zrobić nic. I taki koci żywot, gdzie ty się tam żyć. Smutno, smutno, strasznie smutno, strasznie przykro, zwłaszcza że to był kociak młody. No ale to jakby nie, nie było do przeskoczenia. To była choroba nieuleczalna, zresztą bardzo popularna u, u kotków niestety. No i nie dało się nic zrobić. I jest mi strasznie przykro z tego powodu. Nie możemy na razie przez dłuższy czas mieć kota. Dłuższy, no jakieś pół roku. Nie możemy mieć kota, z innymi zwierzętami nie wiem. Jest mi strasznie przykro i smutno, ale ja i tak byłam chyba tak jednak mimo wszystko najmniej zżytym domownikiem z nim. Co nie znaczy, że nie zżytym. No i tak się zastanawiałam, czy powiedzieć, czy nie powiedzieć, bo to jednak jest taka nasza prywatna tragedia, nasza taka prywatna sprawa. Yy, to sobie tutaj przeżywamy od jakiegoś czasu i co chwilę to wraca. Natomiast jest to też dziedzina życia, w którą Was wprowadziłam i ona uległa diametralnej zmianie. Też bardzo polubiliście Szoguna, często o niego pytaliście, prosiliście go więcej we vlogach, więc jak go Wam pokazałam, to skoro tak bardzo się to zmieniło, już go tutaj nie będzie, to uważałam, że to jest fair, żeby, żeby też się z Wami tym podzielić, chociaż to nie są rzeczy łatwe, o których teraz mówię. No bo jednak trochę tak jest, albo nawet bez trochę, po prostu tak jest, że zwierzak, którego przygarniamy, staje się członkiem rodziny. No ale prawda jest taka, też już nie chcę tak smutno na koniec, że tak to jest wszystko skonstruowane. Tak, to jest szkoda tylko, że taki młody kociak i tak, tak krótko z nami było, no ale tak jak mówię, nie mieliśmy na to najmniejszego niestety wpływu. Dobra, ale się zrobiło strasznie sentymentalnie. Ja zaraz nie chcę sobie przypominać, nie chcę płakać, więc ja już się po prostu z wami dzisiaj pożegnam. Podziękuję wam serdecznie za uwagę i za ten nudny domowy vlog, za to, że mi towarzyszyliście. I tyle. Ja już się zmywam, idę spać. Dziękuję. Do widzenia.